Witajcie na następnej wyprawie. Dziś wybierzemy się nad Lazurowe Wybrzeże do opuszczonej willi jednego z najbogatszych dyktatorów na świecie, Muammara al-Kaddafiego, człowieka odpowiedzialnego za wybuch wojny domowej w Libii, sponsorowanie terroru, dążenie do likwidacji Izraela i wiele innych zbrodni. Jego niezliczona liczba posiadłości, podobnie jak ta nasza dzisiejsza, zawsze ociekała złotem i luksusem, w którym się pławił. Zobaczcie jednak to sami, bo zaczynamy wyprawę.
Ale masz patyków.
Ale willa.
Stój, stój, ale masz patyków. Już.
Dziękuję. Łukasz mi strzepnął patyki.
Patyka. Słuchaj, zobacz na sam basen, jaki on jest głęboki.
No woda jeszcze tutaj jest, zgadza się.
Wiecie, dyktatorzy mają to do siebie, że mają bardzo duże ilości pieniędzy, kradzionych pieniędzy od swoich ludzi, które muszą gdzieś lokować. Więc prawdopodobnie było tak, że to należało do niego, ale prawdopodobnie nigdy nie przyjechał.
To były jakie aktywa, to był właśnie mógł nigdy tutaj nie być.
Dokładnie.
Miał ludzi, którzy kupowali takie wille w takich miastach jak Nicea, właśnie Cannes i tak dalej, bo tutaj to toczy się te światowe życie. No i dzięki temu w taki sposób lokował te swoje majątki, ten swój majątek.
A chociaż może równie dobrze w tym basenie pływał. Zanim wejdziemy do środka, bardzo chcemy podziękować kanałowi Halo Urbex za to, że wysłał nam tę lokalizację i historię.
Zgadza się, dziękujemy ci, Adam, że nam pomogłeś. Naprawdę parę fajnych miejscówek dzięki tobie nam trafiło. No i w sumie też dzięki Pepolowi, więc wam dwóm dziękujemy. No i w zamian odwdzięczymy się fajnym filmem, a wy ludzie wbijajcie do nich na kanały, bo naprawdę warto.
A najlepiej było, jakbyśmy się spotkali wszyscy razem.
Tak.
Dobra, chodźmy do środka.
Gdzieś się na pewno spotkamy, chodźmy. W ogóle spójrzcie na pierwszy rzut oka, wygląda mi to na tą chwilę bardziej jak jakiś klub zamknięty. Więc powiem ci szczerze, że nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład to on kiedyś do niego należało, on nigdy tu nie mieszkał, a był tu otworzony klub dla bogatych ludzi czy cokolwiek innego, ewentualnie później był tu klub, potem to zostało opuszczone, ciężko powiedzieć.
Stosunkowo małe pomieszczenie jak na willę, to nie wiem, ty chcesz iść na górę, w bok?
Pójdę na górę, a potem się gdzieś spotkamy, bo chyba nie mamy tutaj zbyt wiele.
No ja właśnie poszperam sobie w dokumentach, bo coś tu leży.
Dobrze.
Elegance, ale illegal. Mówię najgorzej po francusku jak się da, ale katalog z 85, panie kolego. Mhm. Czy już nie słyszę? Rachunek za prąd i za gaz. Data wystawienia faktury. Zgadnij z którego roku.
95.
Wcześniej.
86.
Wcześniej.
Bardzo wcześniej?
No już blisko jesteś.
81.
Wcześniej.
79.
Prawie, 77.
Czyli rzeczywiście to może być długo naprawdę opuszczone, ty.
Ale albo to po prostu miejska legenda, że ta willa należała do niego, albo ktoś był takim pośrednikiem, który zajmował się właśnie tym majątkiem. Tu jeszcze poszperamy chwilę.
Dziwne, tajemnicze przejście.
Franki, no to na pewno bardzo stara faktura jest.
Ściany jakimś usłane tkaniną. No tutaj jakby była czyjaś sypialnia. I spójrzcie na to. Jakie lustro. No to jest willa na pewno kogoś bardzo bogatego, ze względu na to, co widzicie przede mną. I zobaczcie tutaj na tą łazienkę. Również lustra, czyli ktoś lubił siebie oglądać nago chyba. Tutaj możliwe, że było jacuzzi. Tam nie wiem, prysznic? No coś na takiej zasadzie. No na pewno jacuzzi. Widok na balkon, na <laughs> basen. Ja pierdzielę. I kibelek. No to tutaj mamy prysznic. Zobaczcie. Ale dziwi mnie to, że zobaczcie, te szyby całe. Tutaj, no nie jest to najlepszy stan, ale nadal chodzimy po wykładzinie mięciutkiej. Tutaj było jakieś ogromne łóżko. No a przede mną... <coughs> Kurczę. Chyba robaczek. Przede mną wielkie lustro. Czekajcie, postaram się przejść po tym. Mam szczerą nadzieję, że nie zostało obsikane to, na czym siedzę. Nie jest to mokre, więc chyba już nawet jak zostało, to wyschło. Mam nadzieję, że podoba wam się ten odcinek, bo jest naprawdę super ciekawe miejsce. No w Polsce takich willi nie zobaczymy. Te swoje miliony, miliardy, które miał, gdzieś musiał lokować. I między innymi to lokował chociażby w Nicei, kupując takie domy. Ta wartość może nie chodzi o sam dom, tylko o samą działkę w tym miejscu, gdzie ona jest, bo ona jest warta <laughs> no, również miliony. No co tutaj dużo mówić. No, miał hajsu jak lodu. Sami widzicie, jak to teraz wygląda. Naprawdę ciekawe miejsce, więc pokażę wam go trochę więcej i sami ocenicie.
Proszę bardzo. Gruby eksplorator w lustrze. I cyk, i cyk, i cyk. Później przepatrzymy szafki, czy zostały jakieś rzeczy osobiste. Jezu. Chciałem otworzyć drzwi, a skończyłem z drzwiami na głowie. Rozpieprzony klimatyzator, ale zobaczcie, jaka łazienka luksusowa. No, ktoś tutaj lubił karty sobie pograć w jacuzzi. Mnóstwo luster, czyli tak, to już była ta strefa relaksacyjna, dużo... Poprawię sobie kamerę. Była ta strefa relaksacyjna, także właśnie tutaj sobie odpocząć.
I wchodzimy do garderoby. Również wszystko jakąś tkaniną. Zobaczcie. Jakieś półeczki, nie wiem na co to mogły być półeczki na koszulę.
No na pewno była to główna sypialnia w takim razie. Tutaj są szafy. Już jeszcze widać nawet wieszaki. Ale wyjdźmy. Tutaj. Tam jest wyjście na balkon. Zaraz też postaram się tam przejść. Ale wyjdźmy stąd, bo tutaj nic więcej nie znajdę. W ogóle dziwny styl. Wychodzisz z tej sypialni i coś takiego się pojawia. Coś zupełnie nieoczekiwanego. Może rzeczywiście bym to porównał właśnie do takich kształtów. Ta willa jest bardzo dziwna. Ona jest w pół okręgu. Widzicie, że to wszystko jest takie... Są to półokręgi. Chociażby zobaczcie to okno. Przed chwilą ktoś tam pojechał, dlatego tak musiałem szybko cofnąć się do tyłu. No, jest tutaj bardzo dużo niewiadomych, ale może dzięki temu to miejsce jest tak ciekawe.
I można poczuć się jak w jednej scenie w Wyjściu Smoka, że Bruce Lee chodził przez lustra i teraz patrzę z boku, patrzę na siebie, wszędzie są lustra i patrzę z każdego kąta na siebie. Kojarzysz scenę z Wejścia Smoka, gdzie Bruce Lee chodził po lustrach?
Ale mistrzowskie miejsce, ty, jak to wygląda w obiektywie.
No. Na żywo też to wygląda, że najlepsze jest to, że tu patrzysz, tu jesteś z boku, tu jesteś z boku i tak patrzysz na siebie od boku, taka schiza strasznie. Stań tutaj i popatrz w to lustro.
W ogóle wiesz co? Teraz tak sobie rozkminiłem.
Popatrz w prawo.
No. Wszędzie jesteśmy.
No. Muammar Kaddafi właśnie, jak sam dumnie podkreślał, pochodził z rodziny Beduinów, czyli ludzi, którzy nie mają przypisanego miejsca, w którym żyją cały czas, tylko po prostu przenoszą się z miejsca na miejsce. Jego ojciec zresztą wypasał wielbłądy. Z racji tego rodzina musiała się przenosić właśnie bardzo często z miejsca na miejsce. I z tego co pamiętam, był szóstym albo siódmym dzieckiem, ale pierwszym synem i jako jedyny zdobył wykształcenie, które później owocowało w jego karierę polityczną. Jedyny z rodziny skończył naukę podstawową, później szkołę średnią i dostał się na studia wojskowe. I tutaj źródła się rozjeżdżają, bo część źródeł podaje, że studia wojskowe kończył w Libii, a z czasem przeniósł się do Wielkiej Brytanii. Niektórzy mówią, że od razu przeniósł się do Wielkiej Brytanii. Ważne jest to, że w Wielkiej Brytanii od razu zaczął planować zamach stanu do przeprowadzenia w Libii. Jego wykładowcy uważali go za bardzo profesjonalnego człowieka, a wręcz marzyciela, więc przydzielali mu różne zadania, mimo że de facto przygotowywał zamach stanu, który chciał wykonać po powrocie do kraju.
Mamy przypuszczenia, że ewentualnie mógł ją kupić człowiek, który miał wiele takich willi, który był jakby słupem, ale to wszystko do niego należało. Choć później te dokumenty, które przejrzał Łukasz, świadczą o tym, że najprawdopodobniej była tutaj dyskoteka, hotel czy motel. Zobaczcie, że wchodzimy do praktycznie kuchni, która jest no, zrobiona tak na, można powiedzieć, przemysłowo, na działanie przemysłowe. Tutaj mamy miejsca na lodówki podblatowe, tutaj są profesjonalne Kuchenki, zobaczcie, wielki okap. I tutaj po mojej lewej stronie zaraz zobaczycie kolejny duży piekarnik oraz większe lodówki. Więc najprawdopodobniej później był to motel, hotel czy coś takiego.
A tu jeszcze są resztki popcornu. Nie, to styropian.
Nie, to jest styropian.
Ale w cieniu wyglądało jak popcorn. Ale rzeczywiście masz rację, to nikt w willi nie ma przemysłowych kuchenek, więc rzeczywiście z czasem przerobiono to restaurację, albo od początku to była restauracja. A, są piwnice, no.
No.
Bardzo dobry czas. I to jest...
Tutaj jest pralnia. Na 100% to w takim razie później tutaj było coś na zasadzie właśnie motelu lub hotelu. Możemy tam teraz pójść. Pokażemy ludziom, jak to wygląda.
Tak, zobacz, tu w ogóle transformatorownia, jeszcze mnóstwo kabli zostało.
Mhm.
Stary, zobacz, jakie żelazko oldschoolowe.
<laughs> Mistrzostwo, ty.
I bez kitu, zobacz, to są przemysłowe pralki przecież.
Jeszcze na takim kablu.
I jeszcze jedna rzecz, to był motel. Zobacz, taryfa za wynajem maszyny, za 10 godzin płaciłeś tam ileś pieniędzy.
Mhm.
Więc kto w swojej prywatnej willi daje coś takiego?
Tak, czyli to było jak najbardziej. Tutaj przetrzymywali obrusy, prześcieradła i całą resztę.
I szczury.
No a tam masz magiel, weź pokaż teraz tam, bo nie widać. O, to duże, to jest magiel. Tutaj właśnie prasowano te prześcieradła. Chociażby teraz to Łukasz zasłania.
Już ci wpuszczę, proszę.
O. Weź to pokaż. O, dobra, o tak, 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 bardzo ładnie. I tak właśnie kiedyś pamiętam, moja mama chodziła do magla i jak jakieś prześcieradła czy coś takiego chciała, żeby było ładne, no to przez to się przepuszczało, no i wtedy było wszystko świeże, proste i niepogięte.
Mhm. A teraz dla tych młodszych widzów, którzy telefon kojarzą sobie z małym komputerem w kieszeni, zobaczcie, jak kiedyś wyglądał telefon za tobą.
Tada! Teraz Łukasz to prześwietla trochę. O, dziękuję. Zobaczcie, to chyba był kontakt z bazą. Tak trzeba było, na przykład się brało 3 i do końca, tylko że tutaj już nie działa. I to się brało do końca i to tak wracało, jak widzicie. I potem 5, potem 7 i jak już się wybrało cały numer, no to psztryk, halo, halo, no tak.
To teraz, żeby starsi widzowie nie byli poszkodowani, dajcie znać, kiedy u was założono pierwszy telefon, czy to był stacjonarny, czy już komórka, czy chodziliście, nie wiem, do sołtysa zadzwonić.
A ewentualnie jak z internetem.
Albo z internetem też wspominki. Co, kądziu, pani robisz?
No właśnie, chcę otworzyć bęben, ale nie bardzo mi idzie. W ogóle zobacz, że to są miele. Takie pralki, to powiem ci szczerze, że gdybyś położył sobie u siebie w domu, to ona by jeszcze pewnie działała. To są pralki, które przez lata mogą funkcjonować i nic się z nimi nie dzieje.
Stanąłeś tak z tą pralką, jakbyś chciał mi ją sprzedać.
A kosztuje jedyne 15 tysięcy euro i to jest promocja!
Franków.
Franków, tak jest.
Permanente. Bookless.
Czemu? O, zobacz.
Nie wiem, ty czytasz to jak Hiszpan. Znaczy Hiszpan. Permanente!
Ja mam hiszpański temperament.
A no.
To proszę, przeczytaj to.
I polski język. I mam to przeczytać po francusku.
Tak.
Temprosie!
To też jak Hiszpan.
Oui, oui, temprosie!
Zdenerwowany Włoch.
Permanente! Testras!
Co ci ta skrzynka zrobiłaś? Przestań nią krzyczeć.
Sierra Leone!
Temporization.
Nie, nie mamy tego akcentu.
Szczególnie, że czytamy angielski napis po francusku.
<laughs> No ten po francusku.
A tutaj? Ty, wzmacniacz!
Mhm.
Czyli kolejna teoria, że to był motel, właśnie jakieś dyskoteki, tego typu rzeczy.
Wzmacniasz jakiś agregat, to jest, nie wiem nawet co to jest.
To jest wzmacniacz.
Ale to poniżej.
To pewnie agregat właśnie prądotwórczy.
General Electric.
No, czyli tu były dyskoteka, klub, jakieś tego typu rzeczy.
Czyli to jest agregat.
To nie wygląda trochę Irak, takie kontury twarzy tych ludzi?
No trochę tak to wygląda. Właśnie tak bardziej śniado bym powiedział.
Piwne oczy, taka cera właśnie.
To jest na pewno willa z wieloma tajemnicami.
Ty.
Happy Mother's Day.
Nabila.
No.
Czyli tu mogła jakaś iracka rodzina mieszkać.
Na przykład. Albo iracka rodzina prowadzić to.
I nie ma podpisu, ale tak, to rodzina na pewno jest właśnie z Bliskiego Wschodu. Nabila to też imię bliskowschodne. Czyli może bez kitu słup jakiś, rodzina, która prowadziła, przejmowała majątek.
Może tak być. Jakieś obrazy.
I to jest... Tu nie ma podpisanego nic.
A zobacz obok, jaka fajna butelka na herbatę. Drink tea.
Ono, kozacka jest. Ale patrzę, data jakaś. I rzeczywiście tak jakby właśnie to dziecko arabskie było.
W ogóle tutaj, gdzie są te książki, to są kolejne lodówki. To jest lodówka duża przemysłowa, więc wiesz co to było? To była chłodnia. Kiedyś. A potem...
A wiesz co to było? Właściciele tego.
Możliwe, że tak, bo dużo jest ich tutaj zdjęć.
Buty.
W ogóle ty, czuję się, jakbym do jakiegoś schronu wchodził.
No trochę tak jest. Ty, zobacz to, jaka serwerownia. Lampy.
No takie jakby...
Stary, zobacz!
Co to jest? Popular Music, tak?
Dowód na to, że...
Tam jest napisane serwis USA TV.
Tak, jazz, country music, czyli klub był tutaj. Tutaj trzymali muzykę całą.
No.
Singers, popular music.
Tak, czyli to mogła być jakaś taka DJ-ka.
I nawet puszczali, a czasem puszczali filmy.
Canon tutaj drukarka.
Serii z USA TV.
A tam właśnie był przecież ten projektor duży.
Tak, i na nim puszczali filmy i muzykę. Ale...
No, tutaj był ten projektor w biurze i tutaj był rzutnik.
Tak. Ty, ale wiesz co, dużo osób tu nie mogło przyjść, to bardziej dla jednej rodziny.
Tutaj jakiś barek, no to tak jakby właśnie było dla jednej rodziny wszystko.
Max dla kilku osób, ale może ktoś sobie seanse wynajmował tutaj. Albo rzeczywiście to jedna rodzina sobie była.
I w sumie mogli... Ty! Ale przecież jeżeli ktoś miał willę, to stać go było, żeby zrobić sobie rzutnik, kupić sobie osobne, wiesz, kategorie na to, żeby były muzyka, filmy.
No tak, no jesteś milionerem czy miliarderem. Z tyłu masz taki pokój z filmami ze wszystkim. Tutaj masz swoje mini kino.
Szczególnie, że to Szczególnie, że znaleźliśmy lata 70.
Tutaj masz barek.
i 80. Wtedy nie było Netflixa, wtedy nie było YouTube'a. Żeby obejrzeć jakiś film i mieć taką bibliotekę, naprawdę trzeba było mieć kupę kasy.
Zobacz, jak to jest fajnie wygłuszone. Zresztą jesteśmy obok Cannes.
Kan filmowy.
Cannes, to właśnie tutaj wszystko się zaczyna.
Może producent filmowy tu mieszkał.
Możliwe.
Czekaj. Urbex! No cicho jest.
Zobaczcie, jaki to jest labirynt. Już do końca nie wiem, gdzie jestem. Tu takie małe schodki. Wejście do pokoju kolejnego jakby. Szafa duża. I kibelek. Znowu. Przeogromne miejsce. I dziwne w ogóle budowa jego na zasadzie tego półkola jest taka, że ciężko rozkminić, w którym miejscu się znajduje. No i na tą chwilę nie wiem, <laughs> na którym jestem boku i czy stąd będę mógł dojść do środka, gdzie był ten basen, więc chodźcie ze mną.
W internecie, więc...
Myślałem, że tędy będzie kolejne przejście, a to coś na zasadzie kuchni. W ogóle jakby to było wszystko oddzielnym domkiem takim, mieszkaniem. I wychodzisz stąd, albo ewentualnie to było mieszkanie dla służby.
IBM, jeden z pierwszych komputerów. Naprawdę, wiesz, kiedyś był.
Masz tam jeszcze przejście, czy to jest taki od pokój?
Zaraz zobaczę.
Dobra, to jedę dookoła tam.
Dobra, to się spotkamy przy basenie.
Dobra.
To jeden z pierwszych komputerów. Właśnie. O, jest przejście. Tylko żeby reszta dachu na mnie nie spadła, trzeba uważać. A, to był taki pomieszczenie gospodarcze, bym powiedział. Zobaczcie, śrubki, nie śrubki, chemia, oleje, benzyna, tego typu rzeczy. Więc albo pan domu sobie trzymał swoje rzeczy, albo pan Złota Rączka, która mieszkała razem z właścicielem tego domu, się tym wszystkim zajmował. Może coś ciekawego znajdziemy. Na pewno znajdziemy mnóstwo pajęczyn. Nic nie ma. Dobra.
Będzie trzeba być troszkę ciszej. Jak widzicie, tutaj są sąsiedzi. I to nie nasi sąsiedzi, ponieważ my tu nie mieszkamy. Ale przejdę się tędy, zobaczcie, jakiś taki wodospadek. Coś na takiej zasadzie.
To jakaś chata, tylko że tam już są ludzie, więc nie będę tam dalej szedł. Tylko przejdę tym. Wydaje mi się, że tutaj właśnie kiedyś płynęła woda. A wiecie, czemu tak sądzę? Bo tutaj przede mną jest taki mostek. Widzicie? Jest ten mostek i on prowadzi już przed tą willę. To jest w ogóle dziwne pomieszczenie, co? W ogóle zobacz, że bardzo dużo tutaj jest luster.
Tak, w każdym pomieszczeniu są lustra, też to zauważyłem. I w sumie nie wiem, co sądzić o tym pomieszczeniu. Ty!
Toaleta, lustra i nie wiem co jeszcze.
Wiesz, co to jest? Do tańczenia takie.
Ewentualnie no właśnie jakaś siłownia, miejsce do joggingu. Ale co, takie szatki by to były?
Ale wiesz, jeżeli ktoś jest bardzo bogaty to i jego córka ma duże marzenia o zostaniu baletnicą, to
A to dodajmy jakiś dziwny do budynku kolejne pomieszczenie.
może zrobić sobie prywatny instruktor tu przychodzi, a córeczka sobie tańczy balet.
Może tak, albo narzeczona. Ale te żaby starają się nas przekrzyczeć, te.
Rzeczywiście. Dobra, przepraszam, idę stąd. Już.
A, jeszcze jedno, słuchajcie, tutaj obok jest budowa, więc ciągle wierci, pierdzi. Przepraszamy za dźwięk w tym filmie, no ale niestety, no czasem wiadomo, żeby pokazać tak ciekawe miejsce, musimy pójść na coś ugodowego, bo nie pójdziemy do robotników, nie powiem, słuchajcie, wbijamy się do opuszczonego miejsca, więc przestańcie.
Patrzę się na bebek.
<laughs> Właśnie tak.
Bo jest gigantyczny!